Przyjechałem tu normalnie na obóz, jakby <laughs> z jedną torebką rzeczami przyjechałem. Zaczęła się wojna i prezes Michał Finfa przyszedł do mnie i jakby zaproponowali taką pomoc, że zostaniesz tutaj, dostaniesz mieszkania, będziesz sobie w sezonie jeździł, bo potrzebujemy Ci jako zawodnika i to bardzo miło i bardzo przyjemnie było z ich strony. I także w zimie nadali mi pracę na warsztacie z panem majstrem Markiem Stasikiem. Fajne miasto, podoba się tutaj, małe, takie ciche. Również o klubie nie ma nic złego mówić, bo klub jest nowy, rozwija się, dobry zarząd, sponsory, wszystkie ludzie fajnie chcą w jednym kierunku idą, robią jedną sprawę i to bardzo cieszy, to bardzo podoba się.
Trafił Marko Levishyn do Włókniarza Częstochowa i tam pod Jasną Górą naprawdę był kluczową postacią, jedną z najważniejszych tej drużyny w rozgrywkach Ekstraliga U24.
Ja zacząłem interesować się żużlem to chyba z 5 czy 6 lat. Byłem małym i ojciec mój bardzo kibicował zawsze żużlu w Równem i jego to interesowało i tak chodziliśmy na zawody. W 2011 roku na jednych z zawodów było ogłoszono taki nabiór chętnych, nabiór młodzieży, którzy chcą spróbować swojej siły w tym żużlu. I tak poszło od tego czasu, tak powoli, jakimiś kroczkami, coś tam czasami wychodziło, czasami nie za bardzo, były upadki, połamane motory, no, tak jak w żużlu. I tak po trochu, po trochu jakoś dosiągnąłem czegoś, ale to jeszcze bardzo, bardzo duża, bardzo długa praca, ciężka. Najważniejsza taka ambicja, taka cel to być korzystnym w drużynie ogólnie i jakby być takim zawodnikiem, że potrafię ścigać ze wszystkimi, być pewnym w składzie. Chcę być może nie takim pierwszym liderem, ale chcę być bardzo dobrym zawodnikiem.
Marko jak przyszedł do Krosna, na pewno był w gorszej formie jak na koniec sezonu. Myślę, że poczynił spore postępy i to bardzo dobrze rokuje na przyszły sezon.
Marko dał się poznać jako postać bardzo sumienna, odpowiedzialna, pracowita. Bardzo dużo czasu spędza w warsztacie, w parkingu, w klubie. Jest tutaj codziennie, co nas bardzo cieszy, bo buduje tym samym cały czas te więzi pomiędzy nami a sobą. Nie ma tutaj żadnych barier, które by nas ograniczały we współpracy.
Tory wszystkie zmieniają się, ale jakieś doświadczenia zebrał z tych torów, coś mam zapisane po przyłożeniach tak samo i po jeździe.
Marko jest z nami jeszcze przez co najmniej dwa sezony, bo generalnie realizujemy trzyletni kontrakt, ale nikt nie powiedział, że po tych dwóch najbliższych sezonach to będzie koniec współpracy, bo osiadł w Krośnie, tak już można powiedzieć. No, te okoliczności, gdy nie mógł już wyjechać za granicę, bo wybuchł konflikt za naszą wschodnią granicą, były trudne, ale wszystko przemyślał. Poukładaliśmy wiele spraw organizacyjnych. Jest u nas, czuje się bardzo dobrze. Czekamy teraz na sezon 2023.
Cześć wszystkim, jestem Marko Levishyn. W przyszłym roku będę reprezentował CELLFAST Wilki Krosno.